Kwantowy rewolwer, waleczne zabawki i seryjny poeta. Eo, z tej strony Matis. Dzisiaj sobie omówimy trzy pierwsze obiekty RPC. Czemu nie 10? Czemu nie 5? Ponieważ one są bardzo długie, długo by mi zajęło ich skracanie, a przecież chcecie szybko odcineczek, czy nie? Jeżeli nie wiesz, czym jest Autorytet RPC, polecam Ci obczaić wprowadzenie, które może i jest nudne, ale rozjaśni Ci to wszystko.
Na sam start zostawcie łapkę w górę dla mej motywacji oraz subskrypcję, aby żaden film o autorytecie RPC was nie ominął. No dobra, koniec tego gadania. Weźcie jedzonko i pićku oraz życzę wam miłego oglądania.
RPC-002 Kwantowy rewolwer. Klasa Alfa żółty. Zagrożenia: zagrożenie balistyczne, mnemoniczne, temperaturowe i toksyczne. Po samej nazwie można wysnuć, że to rewolwer. Jest on przechowywany w komorze przechowalniczej. Co ciekawe, wcześniej w protokołach było dopuszczane wyciąganie obiektu z przechowalni, jednakże zostało to zakazane. Czemu? Przekonamy się później. Każdy wystrzał z tej broni wywiera różnorodne, nieprzewidywalne efekty naruszające prawa fizyki. Obiekt również potrafi się regenerować, jednakże tylko do tego stanu, w jakim jest. Broń można załadować dowolnym nabojem, który może zostać wystrzelony takim typem broni. Nie, nie załadujesz tą broń jakimś syfem. Sam pocisk wywoła szereg fizycznych przemian chemicznych w materiale, z którego jest zbudowany cel, przy której towarzyszy emisja energii cieplnej. Celem mogą być rzeczy o masie do 450 kg. Jeżeli już jest coś zanieczyszczone chemicznie, to cel ulegnie tylko częściowej konwersji. Co ciekawe, broń zawsze się regeneruje przy strzale. Ważne jest to, że jak strzelisz obiektem, to już nie zdobędziesz z powrotem amunicji. Ale śmieszne jest to, że ludzie nigdy nie mogą zapamiętać lub zaobserwować względnych pozycji komór rewolweru. Czyli nie wiedzą, która w końcu komora wypaliła, a która nie. Dobra, czas na log eksperymentów. Pierwszym testowanym przedmiotem był Azjata. Nie no, zajebiście. Po strzale do niego z 10 metrów od środka eksplodował, ponieważ jego woda w ciele wzrosła do temperatury 1670 stopni Celsjusza. Większość, co po nim zostało, to popiół. Agent, który strzelił, został przy okazji zraniony. Pięknie. Po tym eksperymencie odrzucili organiczne obiekty. Drugi eksperyment, sztabka żelaza. CSD, najprawdopodobniej taka klasa D, strzelił do niej z 200 metrów. Rezultat? Cel nagle podzielił się na dwie masy chemiczne czystego żelaza i węgla, które zderzyły się gwałtownie z przeciwległymi ścianami komory badawczej. W pierwotnym położeniu sztabki pozostała grudka chromu, manganu, niklu, potasu i siarki. Cool.
Trzeci eksperyment na drewnie z dębu, z 20 metrów. Po strzale ciśnienie i temperatura spadła, przy czym pojawił się skok w promieniowaniu neutronowym. Wszystkie okna zamarzły, a sam cel uległ wymianie na około 10 kg plutonu 238. Oczywiście CSD zmarł, przez co teraz eksperymenty będą robione tak, że obiekt będzie wystrzeliwał zdalnie. Czwarty eksperyment – kauczuk nitrylowy. Po strzale kauczuk miał dziurę oraz zauważono jego rozpad na mniejsze części, ze śladami tlenku itru, baru, miedzi i nieznanych nam pierwiastków. Wytworzył on superprzewodnik w temperaturze pokojowej i autorytet będzie chciał to rozpowszechniać. Piąty eksperyment. Woda w zlewce. Broń nie wypaliła, nie wiemy czemu. Szósty to samo, ale wszystkie komory zapełniono amunicją. Kamery wyłączone. Osoba załadująca miała zawiązane oczy. Nikt nie mógł zobaczyć załadunku i przygotowania broni. 20 metrów. Strzał. Stracono kontakt z placówką. Łagodne trzęsienie ziemi. Wysłano wsparcie. Budynek był bardzo uszkodzony, a personel w nim zabity. Tylko zapach prochu strzelniczego. Wszystkie inne RPC w tym obiekcie zostały zniszczone. Jednakże RPC-002 był w nienaruszonym stanie. Co się tam stało? No cóż, wytłumaczy nam trochę to dodatek. Fala, która przeszła przez placówkę, która zaczęła się w przechowalni RPC-002. Ale to nie była fala wody, tylko fala pocisków. Już wiemy, czemu nie bawić się tą bronią. RPC-003. Waleczne zabawki. Klasa alfa pomarańczowy. Zagrożenia: zagrożenie balistyczne, grupowe i ruchowe. Nasz obiekt jest schowany w szafie. Dr Alex Fisher może przeprowadzać co dwutygodniowe gry wojenne, które mogą obserwować pracownicy z numerem dostępu 1. No dobra, ale jakie gry wojenne? No cóż, pierw musimy zapoznać się z RPC-003. Jest to duży szary kosz z żołnierzykami plastikowymi, budynkami i pojazdami. Wszystko jest rozdzielone na cztery armie. Wehrmacht, Stany Zjednoczone, Cesarstwo Japońskie oraz Związek Radziecki. Po wyjęciu z pojemnika odzyskują świadomość i wykonują rozkazy wydane przez osobę, która je wyjęła. Jeżeli osoba tego nie zrobi, będą robiły swój łańcuch dowodzenia. Obiekty również mimo fortyfikacji potrafią budować swoje konstrukcje. Po skonstruowaniu budynków zaczną zabierać się za środki transportu dla swojej eksploracji. Będą eksplorować, dopóki nie spotkają innego państwa. Po spotkaniu dwóch wojsk będą porozumiewać się i prowadzić politykę zagraniczną, tak jak na przykład prowadzenie granic czy negocjacje. Jeżeli rozmowa się nie uda, będą szykowały się do wojny między sobą.
Złożone taktyki, ostra amunicja, która może zranić nawet człowieka, historyczna i nowa nieznana broń. Wojny są brutalne i rzadko ktoś się poddaje. Staje się to, gdy na maszcie po drugiej stronie w kwaterze głównej zawiśnie wroga flaga. Wtedy natychmiastowo się poddadzą. Co ciekawe, figurki po wojnie regenerują się w pudełku. 5 figurek na minutę, dlatego trzeba czekać 2 tygodnie. Trwają testy nad zastosowaniem obiektu w terenie. RPC-0031 są lojalne, ale zdolne do ciężkiej decyzji. No cóż, to koniec obiektu? Nie, bo pojawia się nam tutaj krótki incydent 0033. Gdy Stany Zjednoczone zamiast się poddać po przejęciu ich bazy, schowały się do bunkrów i odpaliły bombę jądrową, zabijając wszystkie instancje. Tak jak dr Fisher powiedział, o ja utajniono. RPC-004. Seryjny poeta. Klasa Alfa Biały. Zagrożenia: zagrożenie rozumnością. RPC-0041 i RPC-0042 muszą być od siebie oddalone 8 metrów, schowane w szafach. Jeżeli jeden z nich będzie wytwarzał atrament, trzeba będzie ostrzec SBA oraz personel konserwacyjny. Ale co? Ale jaki atrament? No cóż, takie jest przechowywanie. Ale jaki jest opis? Dobra, pierw przejdźmy do tego, czym jest RPC-004. Obiekt ten to zbiór książek nieznanego autora, z których pozostały tylko dwie. Czerwona RPC-0041 i niebieska RPC-0042. RPC-0041 opisuje anomalne zdarzenia oraz przestępstwa, które nadal są ścigane przez organy władzy. Najprawdopodobniej sam autor ma anomalne zdolności, żeby popełniać te przestępstwa. RPC-0042 natomiast jest notatkiem Jenny. Zapiski są niespójne logicznie, a samo imię Jenny odnosi się do kobiety, która zaginęła 20 października 2018 roku. Data będzie ważna. Niestety poszukiwania zostały zakończone niepowodzeniem. Dobra, ale jaki atrament? No dobra, więc czas i na to. Jeżeli obie książki zbliżą się do siebie, przynajmniej na 5 metrów, zaczną wydzielać atrament, który będzie przez jakiś czas pokazywał wyrazy. Niestety znikają szybko po minucie przez ich wyschnięcie i zniknięcie. Również obiekty najprawdopodobniej ze sobą się porozumiewają, ale to w dodatku. Dobra, czas na dodatki. Pierwszym jest plakat zaginionej Jenny. Był nieopodal miejsca, gdzie znaleziono RPC-004. Drugim są poematy pozyskane z RPC-0041. 12 września 2017. Poeta wydaje się kochać dziewczynę z zalady. Najprawdopodobniej to sama Jenny. A dalej niestety tej poezji nie rozumiem. 27 września 2017 roku. Koniec poety? Jaki? No cóż, tego nie wiemy.
20 grudnia 2017 rok. Poeta porusza motyw nieśmiertelności i śmierci. Śmierci Jenny. 15 marca 2018 roku. Poeta porusza temat ciała i tworów. 11 maja 2018 roku. Poeta rozmyśla, jak to jest być pewnego rodzaju Bogiem. 20 października 2018 roku. Dzień zaginięcia Jenny. Na początku poezja, ale na końcu, że jej zniknięcie spowodowało nieśmiertelność poety. Jego słowa są nieśmiertelne jak on sam. Dobra, czas na trzeci dodatek. Fragmenty z RPC 004 2. Pierwszy fragment Jenny pamięta tylko o ucieczce. Nie może przestać rymować. Utknęła gdzieś, czeka na pomoc. Drugi fragment. Jenny jest coraz bardziej wkurzona tym rymowaniem. Ma dość. Chce wolności. Trzeci fragment. Zrozumiała, czym jest. Zrozumiała, że mówi bez sensu. Nie wierzy już w swoją ucieczkę. Czwarty fragment. Płomień. Nowe pożądanie. Przeżyła płomień. Piąty fragment. Nowe uczucie. Żądza śmierci. Bez emocji. Czwarty dodatek. Na 2 godziny RPC 0041 i RPC 0042 zostały zbliżone do siebie. Napisy się porozumiewają ze sobą. Poeta chce, żeby Jenny pogodziła się z losem, żeby go przyjęła, żeby poczuła, żeby... Oszczędzę wam szczegółów. Jenny nie chce tak żyć. W tym więzieniu. Poeta jest zawiedziony. Ma on nadzieję, że ona zauważy to piękno, jakie on widzi. Ona natomiast ma nadzieję, że on spłonie. Kiedy ona polegnie, on również. To już koniec tego odcinka. Dziękuję za oglądanie, choć wątpię, że komuś się chciało to całe oglądać. Dziękuję. Zapraszam serdecznie na moje socjale, na Discorda oraz na mój drugi kanał, który stał się lub stanie się kanałem Dubbing Lektor. Dobrze, dobrej nocy, dobrego dnia lub dobrej pory, którą posiadacie w swoim autorytecie RPC. Pa!